Cześć, siemanko, z tej strony JasperYT Games. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić sobie skina w Minecraft Pocket Edition. Wchodzimy na sklep Play, wpisujemy tak: skiny do Minecrafta i pobieramy to. Skin Edit 3D for Minecraft. Jak wchodzimy, jak zainstalujecie, wszystko zezwolicie, to już chwila szukam. To macie, gdzie to jest? To macie już taką fajną, o, macie tą apkę. Wchodzicie w nią. Chwilę się załaduje. I jeszcze coś. Na chwilę to zajmie. Tak. I na przykład macie takiego oto skina, którego ja zrobiłam. I takie, patrzcie, można sobie zrobić jakiegoś, nie pokolorować, jak chcecie, albo możecie kliknąć plusik tu. I macie tu skiny oczywiście jakieś. Możecie sobie wybrać, ale ja akurat tak. Można sobie zmienić na Steve'a. Można od razu sobie transformować albo na galerię. To już wy zdecydujecie. Dlatego to by było na tyle. Dlatego cześć, pa, pa.